Wyobraź sobie, że wędrujesz po lesie. Ścieżka nagle znika, komórka nie ma zasięgu, a słońce zaczyna zachodzić. Co teraz? W takiej sytuacji większość ludzi panikuje i popełnia błędy, które mogą kosztować ich życie. Ale jeśli znasz te trzy zasady, masz znacznie większe szanse na wyjście cało z opresji. Numer 3 to najczęstszy błąd, który prowadzi do tragedii. Musisz o nim wiedzieć. Nie panikuj, zatrzymaj się i oceń sytuację. Największy wróg w survivalu to panika. Kiedy człowiek wpada w stres, zaczyna podejmować złe decyzje, na przykład biegnie na oślep, jeszcze bardziej się gubiąc. Zasada stop, S, stop. Zatrzymaj się i uspokój oddech. T, think. Pomyśl, gdzie ostatnio widziałeś ścieżkę. O, observe. Rozejrzyj się, czy widać jakieś punkty orientacyjne. P, plan. Zdecyduj, co dalej, zamiast działać chaotycznie. Ciekawostka. Doświadczeni survivalowcy wiedzą, że większość ludzi znajduje się w promieniu kilku kilometrów od drogi czy zabudowań. Nie musisz iść na oślep. Wystarczy przemyśleć trasę. Buduj schronienie. Las może być zimniejszy niż myślisz. Nawet latem w lesie temperatura w nocy spada do niebezpiecznego poziomu. Bez ochrony przed zimnem możesz doznać hipotermii, nawet jeśli wydaje się ciepło. Jak zbudować proste schronienie w kilka minut? Poszukaj naturalnych osłon, powalonego drzewa, skał, gęstych krzewów. Jeśli masz folię NRC, koc ratunkowy lub płaszcz przeciwdeszczowy, rozepnij go jako dach. Ułóż na ziemi warstwę izolacji z liści, trawy lub gałęzi. Ziemia błyskawicznie odbiera ciepło. Mały trik. Jeśli masz ogień, nagrzej kamienie i umieść je blisko siebie pod osłoną, będą oddawać ciepło przez długi czas. Znajdź wodę. Bez niej przetrwasz tylko kilka dni. Bez jedzenia możesz wytrzymać nawet 3 tygodnie, ale bez wody już po jednym dniu organizm zaczyna odczuwać poważne skutki odwodnienia. Jak znaleźć wodę w lesie? Świeże ślady zwierząt często prowadzą do źródła wody. Rosnące w wilgotnym środowisku rośliny, jak trzciny czy mchy, mogą wskazywać na wodę. Zbieraj wodę z liści i trawy. Rano i wieczorem pokrywają się rosą. Jeśli znajdziesz strumień, pij wodę przez materiał, na przykład koszulkę, żeby odfiltrować największe zanieczyszczenia. Pamiętaj, że woda z kałuż i stojących zbiorników może być skażona. Jeśli masz przy sobie zapalniczkę lub krzesiwo, zawsze gotuj wodę przed wypiciem. Gubiąc się w lesie, najważniejsze jest zachowanie spokoju, znalezienie schronienia i wody. To podstawy, które mogą uratować ci życie. Jeśli chcesz więcej praktycznych porad survivalowych, zasubskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę. A teraz pytanie do ciebie. Masz swój survivalowy trik na przetrwanie w lesie? Daj znać w komentarzu. Bądź gotowy na wszystko.